Poważny problem Donalda Tuska. Wyniki sondażu są bezwzględne dla rządu. W grudniu nieznacznie ubyło zwolenników rządu, obecnie zalicza się do nich trzydzieści dwa procent ankietowanych, czterdzieści procent deklaruje się jako przeciwnicy obecnego gabinetu. Lekko pogorszyły się też oceny działalności rządu i opinie o premierze Donaldzie Tusku, wynika z najnowszego sondażu C B O S. Nowy sondaż C B O S. Spada odsetek zwolenników rządu. W stosunku do listopada odsetek zwolenników rządu zmniejszył się o dwa punkty procentowe, do trzydziestu dwóch procent. Nie zmieniła się natomiast liczba przeciwników obecnego gabinetu, czterdzieści procent, a także deklaracji obojętności wobec rządu, dwadzieścia cztery procent. C B O S podkreśla, że po wrześniowej poprawie notowań w ciągu ostatnich trzech miesięcy odsetek zwolenników rządu nieznacznie się obniżał i obecnie jest na tym samym poziomie co w okresie wakacyjnym. W dłuższej perspektywie widać spadek liczby zwolenników i wzrost przeciwników. Między pierwszym a drugim półroczem liczba zwolenników rządu spadła o cztery i siedemnaście setnych punktu procentowego, a liczba przeciwników wzrosła o dwa i sześćdziesiąt siedem setnych punktu procentowego. Liczby są bezwzględne. Połowa badanych ma krytyczne zdanie. W porównaniu z listopadem nieznacznie wzrósł odsetek negatywnych ocen działalności rządu. Aktualnie ponad połowa badanych ma krytyczne zdanie o pracy urzędującego gabinetu, pięćdziesiąt jeden procent, wzrost o jeden punkt procentowy. Jednocześnie spadła liczba pozytywnych ocen jego działalności, do trzydziestu sześciu procent, spadek o jeden punkt. W ciągu roku wzrósł odsetek głosów krytycznych, średnia pozytywnych ocen działalności rządu z pierwszych sześciu miesięcy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego wyniosła czterdzieści dwa procent, podczas gdy w drugiej połowie roku dobrze oceniało działania rządu przeciętnie trzydzieści siedem i szesnaście setnych procent badanych. W tym samym czasie średni odsetek ocen negatywnych wzrósł z czterdziestu trzech procent w pierwszej połowie roku do czterdziestu dziewięciu i trzydziestu trzech setnych procent w drugiej. C B O S konkluduje, że uderzający jest brak poparcia i rosnący krytycyzm wobec rządu na wsi, a zwłaszcza wśród rolników i osób pracujących w prywatnych gospodarstwach rolnych.
W porównaniu do listopadowego pomiaru lekko wzrósł odsetek osób negatywnie zapatrujących się na nasze perspektywy gospodarcze. Obecnie ponad połowa dorosłych Polaków uważa, że polityka rządu nie stwarza szans na poprawę koniunktury gospodarczej, pięćdziesiąt dwa procent, wzrost o dwa punkty procentowe. Nie zmienił się natomiast odsetek optymistów w tym zakresie, podobnie jak w listopadzie trzydzieści sześć procent. Badanych jest zdania, że polityka gospodarcza rządu jest dobra i daje nadzieję na poprawę sytuacji. W perspektywie roku w tym aspekcie oceny rządu pogorszyły się najbardziej. Pogorszyły się opinie o premierze. W grudniu pogorszyły się też opinie o premierze Donaldzie Tusku. Ponad połowa badanych deklaruje niezadowolenie z faktu, że pełni on funkcję szefa rządu, pięćdziesiąt cztery procent, wzrost o trzy punkty procentowe w stosunku do listopada. Zadowolonych z faktu, że Tusk stoi na czele rządu, jest trzydzieści sześć procent badanych, o jeden punkt procentowy mniej niż przed miesiącem. Spadł również udział osób nie mających jednoznacznego zdania w tej kwestii, dziesięć procent, spadek o dwa punkty procentowe. W ujęciu rocznym również widać przyrost niezadowolonych i ubytek zwolenników premiera. Badanie zrealizowano w dniach od dwudziestego ósmego listopada do ósmego grudnia na próbie liczącej dziewięćset piętnastu osób, w tym pięćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych procent metodą C A P I, dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych procent C A T I I szesnaście i pięć dziesiątych procent C A W I.